Cześć, witam wszystkich na kanale Ninja Trading. Dzisiaj będę mówił i pokazywał, jakie pozycje powinniśmy wchodzić, jakie transakcje otwierać, aby zawsze być na plusie i wygrawać dobrze pieniądze, tak? Także jesteśmy na Pocket Option. Ja zawsze najpierw ja wybieram pary walutowe, jakie mają dobry procent wypłaty, tak? Tutaj jest dużo, dużo par walutowych, ale trzeba korzystać z tych, kto daje najwięcej zysk, tak? Także wybieram tych, kto daje naj, naj, najlepszy zysk i wtedy już mamy tutaj wszystkie, wszystkie pary walutowe, już możemy zobaczyć wykresy, jakie jest tendencje w, w tych parach walutowych. Wybrałem parę walutową funt brytyjski i dolar australijski i teraz zobaczcie, szukam, najpierw szukam te, te pary walutowe na TradingView, bo zawsze prowadzimy analizę na TradingView, to jest, to jest, to jest to, co, co nie musimy poruszyć, zawsze prowadzić analizę na TradingView, tak? Zobaczcie, tutaj mamy taką sytuację, że będę, będę otwierać transakcję w dół. Zobaczcie. Dlaczego w dół i po co, od, skąd ja wiem, tak? Nie zapomnij, że mam grupę darmową na Telegramie, gdzie dzieje się przydatnymi informacjami na temat tradingu. Codziennie mamy dwie sesje handlowe, to jest rano i wieczorem. Możesz do nas dołączyć się. Jeżeli chcesz, ja zostawię w opisie temu filmiku wszystkie instrukcje, jak możesz to zrobić. Także zapraszam. No dobra, najpierw co my musimy zrozumieć, jaka jest tendencja na rynku, tak, i co, co, gdzie jest cena teraz. Tak, cena jest tutaj i już, już możemy zobaczyć, że ma taki trend spadkowy, tak, że cena idzie w dół. Możemy zmienić ramę czasową, żeby przeanalizować na innych ramach czasowych, czy na, naprawdę jest trend spadkowy, tak. Zobaczcie, na trzydziestominutowym wykresie ja widzę, że naprawdę trend jest spadkowy. Dobrze, to przechodzimy do analizy technicznej, tak? Następne co my robimy, robimy analizę techniczną wykresu, żeby zrozumieć, co było na rynku wcześniej i dlaczego cena zachowuje się w taki sposób, tak? W tym celu prowadzimy analizę techniczną, żeby zrozumieć, co będzie, co było i co będzie dalej, tak? Żeby prze-, przeanalizować i zrozumieć kierunek ceny. Ważne jest, by zrozumieć, że trend ma swój początek, rozwój i koniec. Dopóki nie zobaczymy oznak końca trendu, oznacza, że trend nadal się trwa, tak? Tutaj mamy horyzontalną strefę wsparcia i zobaczcie, że wcześniej no, nasza strefa wsparcia była strefą oporu, tak? Bo cena była, odbiła się od tego wcześniej i już, ale była, ale ten trend wzrostowy przekręcił i poszedł do góry, tak? By był duży silny trend i przerwał się przed strefą oporu, tak? Ale teraz już dotarła do, e, cena do tej zony wsparcia i ma taką trochę korekcję, tak, że mamy świecie zielone i zobaczymy, co będzie cena robić dalej.
Tak, zostało się jeszcze trochę i zobaczymy, jak zamknie się nasza transakcja. Już zamknie, no, zamknie się plus, tak, mamy plus. I co ja i mówiłem, tak, że rynek jest cykliczny, tak, i nie może być tak, że trend rozpoczął się i bez, bez tych y, takich różnych cech, że był zakończony, tak. Tutaj będzie iść trend dalej i będzie spadać cena, bo my mamy tutaj strefę, strefę wsparcia, tak, ale do tej strefy wsparcia cena jeszcze nie dotarła, bo wcześniej to była strefa oporu, tak, bo cena odbiła się od niej wiele razy, ale była przerwana, tak. Mamy jeszcze jeden poziom, do którego cena może iść. Ta strefa była wcześniej strefą wsparcia, tak, ale była przekroczona, bo tutaj był trend, tak, i dużo czasu ona trzymała się jak strefa wsparcia, i, ale następny był trend wzrostowy i było, odbiło się i już strefa oporu stała strefą wsparcia, tak się wydaje na różnych wykresach, tak. Dobrze, zobaczcie, tutaj mamy jeszcze ruch w dół, także przechodzimy do następnej pary walutowych, tutaj już wszystko zrozumiałe. Dobrze, szukam następną podobną sytuację, gdzie ja rozumiem ruch ceny i jak mogę wchodzić w transakcję, dobrze? Zobaczcie, tutaj mam euro, dolar amerykański i otworzę, otworzę transakcję w, tem, w tej walucie, tak? Otwieram pozycję wartości pięćset dolarów w dół. Tak, zobaczymy najpierw, gdzie aktualnie znajduje się cena, tak? E, tak czy inaczej trend jest spadkowy, zobaczcie, tak? Cena idzie w dół, także inaczej będziemy, będzie ruch, e, kierunek będzie w dół. Co to znaczy? To znaczy, jeżeli, że mamy, już mamy trend spadkowy i już zobaczcie, jakie wszystkie poziomy są mniejsze za poprzedni, tak? Mamy taką sytuację, że naprawdę mamy trend spadkowy. Następne trzeba zrozumieć, gdzie jest strefa wsparcia. Zobaczcie, mamy tutaj strefę wsparcia, to jest taka najbliższa, którą możemy zrozumieć, że to jest strefa wsparcia, bo mamy na to, na to sygnały, zobaczcie. Wcześniej już cena była na tym poziomie i, i ona była nie strefą wsparcia jak teraz, a strefą oporu, tak? Ale już kiedy została przełamana przez silny trend wzrostowy, tak? Ta strefa stała strefą wsparcia. I teraz zobaczcie, gdzie na indykatorze R S I już widzimy wykupienie, tak? I kiedy już doszła do tej strefy, weszła w zonę wykupienia, był zmieniony kierunek i zaczął się trend spadkowy, tak? I najbliższe miejsce, gdzie cena może jakieś zrobić reakcję, to będzie ta strefa wsparcia. No dobra, poczekamy na zamknięcie transakcji i zobaczmy, jak zamknie się ona. Mamy również robota handlowego, który wykonuje analizę techniczną i może być Twoim asystentem w tradingu. Aby go zdobyć, kliknij na link w opisie k temu filmiku i możesz, możesz jego używać, tak? Prowadzi on analizy techniczne na różnych parach walutowych, możesz wybierać różne ramy czasowe. Także jeśli chcesz jego zdobyć, napisz do mnie albo wykonuj instrukcje, które znajdziesz w opisie tego filmiku.
No dobra, już czekamy, ale już widzę, że będę mieć plus. Poczekamy jeszcze trochę. Jak się zamknie się? Tak, zamknęło się w plusie, wszystko w porządku, mamy dobry zysk. Także zobaczcie, już przeanalizowali, tak, i już znałem, że będzie trend spadkowy, już wyznaczyłem kierunek ceny, że cena idzie w dół, jest tendencja spadkowa, tak. Dobrze, im więcej handlujesz, tym lepiej będziesz rozumieć rynek i będziesz w stanie zarobić pieniądze na tym, tak. Zobacz na przykład, ja widzę, że tutaj jest trend spadkowy, tak. Cena porusza się w takim kierunku, o, w kierunku diagonalnym, że zawsze, kiedy, je, kiedy jest trend lub to spadkowy, lub to wzrostowy, cena rusza się w kierunku takim diagonalnym. A strefy wsparcia i strefy oporu to jest miejsce, gdzie cena może odwrócić się i gdzie trend może lub, lub zacząć się, lub zakończyć się, tak? Na wskaźniku wolumenów mogę zobaczyć, gdzie było najwięcej transakcji, tak? W tej, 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 tej strefie było najwięcej transakcji. I ja rozumiem, jeżeli ktoś kupił na tym poziomie, będzie chciał sprzedać niżej, tak? Że już cena szła w górę i oni sprzedawali. I kiedy cena doszła do tego momentu, gdzie już nie, nie jest wygodnie sprzedawać, trzeba kupować, ale żeby kupić, trzeba, by cena spuściła się w dół. Trading, on nie jest wcale trudny, tak? Musisz zrozumieć, co myślą uczestniki rynku, tak? Trading to w siedemdziesiąt procent psychologia, tak? Ważne, aby rozumieć nastroje panujące na rynku. I to jest wszystko na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Już dziękuję bardzo.